Nagrywam ten live, specjalnie nagrywam go teraz o tej godzinie, żeby było jak najmniej ludzi teraz, którzy, no jak najmniej młodych ludzi, którzy mogliby tego słuchać, chociaż tutaj yy, nie zamierzałem. Ale gdzie to są te łapki? Gdzie są te łapki? sto dziesięć osób, gdzie są te łapki? Tak, no bardzo dobrze sobie poradziłeś, Larun, bardzo dobrze sobie poradziłeś. Także słuchajcie, takie kundle jak wy, właśnie D S P i Dex, yy, myślicie, że możecie yy, dyktować innym, dyktować ludziom, co mają robić, co mają wam pokazywać, albo że coś mają was, wam udowadniać, przepraszam, że coś mają wam udowadniać. A kim ty jesteś, żebym ja ci cokolwiek udowadniał? Kundlem jesteś, a ja z kundlami no po prostu nie rozmawiam. Bo to, że ja nie chcę się odnieść do tego właśnie, to właśnie to znaczy, że ja z kundlami po prostu nie rozmawiam. I właśnie, właśnie dlatego wcześniej się nie odnosiłem. Ale postanowiłem na te zarzuty, które tam już poszły w moim kierunku znowu, za te twoje sto złotych czy tam dwieście złotych obsrane, to po prostu postanowiłem ci odpowiedzieć, żebyś to po prostu zrozumiał. Jak przesłuchasz dwa razy tego live albo trzy, to może zrozumiesz, co miałem na myśli, mówiąc, mówiąc o tym wszystkim. Bo jak na razie to przygłupi to jesteś tylko po prostu ty. I tylko ty. I tylko ty mówisz, że ja robię, tylko ty tak naprawdę usiłujesz wmówić komukolwiek, że ja robię cokolwiek złego. Słuchaj, jeżeli będę robił cokolwiek złego, jeżeli rodzinie się to nie będzie podobać, to rodzina ma prawo się ze mną skontaktować i powiedzieć. Proszę przestać, pan przestanie, okej, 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 okej. A ty nie jesteś żadną odpowiednią osobą, ty nie jesteś żadnym obrońcą, obrońcą uciśnionych, ani kobiet, ani rodzin, ani kogokolwiek, a to, co powiedziałem, jest jak najbardziej szczerą prawdą. To wszystko, co powiedziałem na temat y, tych spraw, jest jak najbardziej szczerą prawdą. Tak, połamane nogi. To jest zabójstwo, to było morderstwo. To nie był wypadek ani samowolne oddalenie się. To było zabójstwo. I te osoby tak właśnie, tak właśnie yy, skończyły, w taki właśnie sposób. I to jest właśnie ten dramatyzm yy, tych ludzi, którzy, którzy po prostu nie wiedzą, co się stało z, z ich yy, najbliższymi. Przecież do tej pory jeszcze nie zdążyłeś poszukać jasnowidza w Ameryce, który by ci to powiedział. No widzisz, taki głupi jesteś. Widzisz? Widzisz, Dzichu, taki głupi jesteś po prostu. Że do tej pory nie zdążyłeś po prostu jeszcze znaleźć, znaleźć żadnego jasnowidza. I